W tym momencie pokażę Wam, jak fajnie zrobić prostą solankę, która wzbogaci nasze mięso, dzięki czemu ono będzie bardziej soczyste i sprężyste. Cukier, sól peklowa, sól spożywcza, pieprz, liść laurowy, ziele angielskie. Wodę wlewamy do garka, pół łyżki cukru, pół łyżki soli peklującej, dwie płaskie łyżki soli spożywczej, ziele angielskie, dwa listki laurowe, ziarna czarnego pieprzu. W tym momencie całość nam się musi zagotować, aby sól i cukier się dokładnie rozpuściły. Pierś kurczaka przekładamy do szklanego pojemnika, dajemy odrobinę świeżego tymianku. W tym momencie nasza solanka już ostygła, więc zalewamy całość. I tak oto zalane mięso odstawiamy do lodówki na około dwanaście godzin.